Witam w kolejnym filmie. Oczywiście proszę się nie przestraszyć, jestem bez makijażu. Nie wiem, czy dzisiaj dojdę do takiego nastroju, że się umaluję, chociaż wychodzę, no to może się umaluję, nie wiem. Albo pójdę nieumalowana. Nie wiem, po prostu nie wiem. Yy, nie jestem w stanie nawet w ogóle za bardzo myśli zebrać, ale stwierdziłam, że może jak yy, poopowiadam o czymś innym, to może oderwę. Opowiedzieć o ostatnich zapachach i o najbliższych planach. Zrealizowałam kilka y, propozycji miodowych, w dużej mierze opartych o połączenie też miód z szafranem, co daje takie roziskrzenie, ale też y, takie właśnie bardziej y, aromaterapeutyczne, y, miodowo-łąkowe, miodowo-rumiankowe, y, miodowo, właśnie takie też kwiaty polne miodowe, tego typu klimaty. Przypomnę, że też jest zapach Prado Mio, czyli moja łąka, celowa taka nazwa, nie z i z kreską, tylko trzy razy i tak celowo, taki zamysł. Dorabiałam ostatnio mililitry ym, Biolewę, które uwielbiam. Będę dorabiała mililitry Rubarbo Bibo, które też uwielbiam i które obiecałam koleżance, y, bo jej się ogromnie y, spodobały. Y, a akurat jest w Polsce, będzie chciała sobie y, zabrać. Zrobiłam zapach, który się nazywa La Distancia, chyba dawałam informację w poście, po Mujer, ale też w sumie Suede de Rosa. Jest kilka takich zapachów, które idealnie wpasowują się w serię Kobiecość. Distancja to jest taki rabarbarowy zamsz, który ma niuans lawendy, rumianku, trochę paczuli, ekstraktu z paczuli, ekstrakt z lawendy, różne właśnie ekstrakty, absoluty. Mało składnikowy, ale z składnikiem, który ma podkręcić parametry i tak dalej. Przede wszystkim chłód i dystans, właśnie ta dystancja, kobiecość, kobiecość z dystansem, przepięknie ulokowana właśnie rabarbarowość, rabarbarowy zamsz. W ogóle zabawa składnikiem zamsz, który jest bardzo udany, zabawa składnikiem rabarbar, który uwielbiam. Ym, tych zapachów z zamszem trochę więcej było, było właśnie Suede de Rosa, różany zamsz, taki różowy, tutaj właśnie nie rabarbarowy, ale z niuansami, z głębią, z dystansem, zamsz z porzeczką, Suede Grosej. Muszę się zbierać, bo muszę coś odebrać. Wczoraj zrobiłam zakupy, jechałam po tego szympansa, którego zobaczyliśmy, będąc dzień wcześniej na przystanku. Bardzo go chciałam, bałam się, że mi zabiorą, pojechałam, a przy okazji trafiłam um, różne sukienki, jakbym miała mało sukienek, ale po prostu bardzo, bardzo wciągnęły, bardzo, bardzo pasowały i I muszą być. I muszą być, także ym, muszę to odebrać, bo nie chciałam tego brać, wiedząc, że jadę na Gdańsk. I mówiłam się, że odbiorę wczoraj wieczorem, albo dzisiaj rano, w sumie już jest rano, no nie wiem, no ale nikt mi tego nie zabierze, natomiast nie wiem, czy znajdę numer telefonu, żeby ewentualnie to przełożyć. Trzeba być deszczowy, więc chyba lepiej, żebym to teraz przewiozła. Co chciałam jeszcze powiedzieć? Chciałam w ogóle pokazać, ale to może będzie osobny filmik, jak wyglądają ostatnio zrobione flakony, co na nich ulokowałam, jakie nowe zeszyciki, notatniki i tak dalej postanowiłam robić pod kątem zapisywania tych receptur, ponieważ ten aktualny, ponieważ ten aktualny notatnik właśnie aj, już jest mocno zapełniony, zaraz będzie pewnie przejście w kolejny, będę sobie zbierać je w jednej może jakiejś szufladzie, żeby w razie czego gdybym chciała dorabiać mililitry właśnie, żeby szybko sobie wrócić. Dorabiałam mililitry ym, miodu rozlanego w lesie, będę dorabiać ym, mililitry tego wręcz soku mandarynkowego rozlanego w przepięknym lesie, w ogóle bardzo parametrowe, właśnie dla mnie świetne parametry właśnie ma ten właśnie las y, z w ogóle te moje lasy, więc właśnie ten Verde Forestal oraz właśnie ten Imagen Bonita Ładny Obrazu, czyli właśnie ten taki efekt wręcz rozlanego soku z mandarynek realnego, prawdziwego, naturalnego właśnie w lesie, przepięknym, aromatycznym, wielowymiarowym. E, właśnie te Rubarbo Bibo, czyli żywy rabarbar. W ogóle będę dorabiać też mililitry życie zielonego rabarbaru, czyli La Vida Rubarbo Verde. Ym, trochę mi zostało tego jednego składnika szampanowego i trochę nowego, także będzie chyba ten szampan, co mówiłam, właśnie porzeczkowy. Co ja tutaj jeszcze mam e, z takich zapisków, na przykład co ostatnio zrobione, bądź też um, co będzie dorabiane. A dorabiałam trochę Koalitas Verdes lasu, zielonych koali. Um, koleżanka pisała właśnie, że bardzo jej się spodobała Magia de Tiech, czyli Magia Zielonej Lipy. To może też będę. Podoba mi się bardzo Infancia Clarida, czyli ta trzecia wersja Infancji i chyba sobie dorobię mililitry. Mm. Robiłam tą marynarską lilię, to już chyba opowiadałam. Co tu jeszcze? Mogę sobie zrobić zapach kwiaciany, ponieważ udało mi się ciekawe połączenie zrobić. Ym, mleko z lawendą. O, lawenda, porzeczki, Clearwood. Właśnie dużo różnych zapachów z lawendą, przepiękne składniki z lawendą mam. Ym, z właśnie mlekiem, różne połączenia e, z miodem jeszcze. A, zrobiłam zapach abechitas, czyli pszczółki. Miód akacjowo-lipowy, to chyba jeszcze nie wspominałam. Miód z rumiankiem, właśnie pomarańczą, mandarynką. W ogóle obiecałam koleżance zrobić pewien zapach um, takiej mandarynki z przebrudzeniem, z olibanum, z labdanum, trochę efektu tytoniu, um, bo rozmawiałyśmy o pewnym zapachu. Muszę spauzować, bo coś mi się robi w piekarniku. W ogóle dobrze się właśnie opowiada, jak mam ze sobą właśnie ten notatnik. To jest właśnie Gdynia, dzieło otwarte z Muzeum Gdyni, Muzeum Modernizmu.
E, to są właśnie fajne też em, wstawki właśnie z Starej Gdyni. Takie, to nie jest sam tylko do pisania, ale też takie właśnie ma e, wstawki do obserwacji. Nie wiem, czy mi się tu uda pokazać. Ma to coś, jak to się mówi, taką tą zakładkę, która <laughs> czasami się przydaje. Może odezwę się z drogi, tylko że coś zjem i pojadę to za pamięci odebrać. Co my tu jeszcze mamy? O, takie na przykład w tym notatniku. Patrzę, co tu, co tu jeszcze? Jakieś dziecko. Trochę właśnie jest. W ogóle a propos cynamonu, to myślę, że z tym składnikiem będą różne kwestie jesienią. Śliwkę udało mi się zdobyć bardzo udaną. Ech, co ja tu jeszcze nie opowiedziałam? Tak sobie przeglądam, przeglądam. A, i ma Cambio de Humor, zmiana humoru, chcę zrobić wersję bez labdanum i lipy. Yy, Plancha Morada to mówiłam. O Mujer, zapach kobieta też już opowiadałam. Olor de Verano, zapach lemoniady z różnymi dodatkami. Yy, z agrestem, agrestoporzeczką, aromatyczności Mujer też dystans. Yy, tutaj mamy fiołki, irys, yy, paczule, tą parę z żelazka, tu też są nasiona marchwi. Yy, Plancha Morada, planuję dorabiać w ogóle jeszcze inne zabawy z składnikiem właśnie para żelaz, para z żelazka. Zrobiłam zapach, który się nazywa Violet Groseille. Lilaki bez pożyczko agres, właśnie bez z agrestem. Um, właśnie zaplanowany starta cytrynowa, mleczny szal, już jest wpisana wanilia drzewna, whisky kawa, zamsz, paczula, czekolada deserowa. Kolejny zabawy z składnikiem malinowym, bo udało mi się zdobyć ten właśnie, który mi tak bardzo pasował. O, tu jeszcze inne takie zdjęcie. Taki trochę łódka, kuterek i wilk, nie wilk, no to wilk, żartuję, taki pies wilk, nie wiem. Jest taki trochę przypominający, a nie wiem, jak to mi się uda pokazać, ale może mi się uda. Nie wiem, czy mi się udało. No i właśnie ostatnio zapisałam ten dystancja. To właśnie opowiadałam o tym zapachu i on ma bardzo mało składników, ale właśnie ta prostota i siła, wzmocnienie parametrów i ten dystans, ta kobiecość. Mm, W ogóle mam też taki zamysł um, zrobić taką serię kolorystyczną. Te kolory już się pojawiły y, u mnie w różnych zapachach. Nie wiem, Qualitas Verde, czyli zielone koale, Viento Verde Violet, czyli zielono-fioletowy wiatr. No, pojawiały się, nie wiem, um, Soleil de Rosa jako taki i różany, i różowy yy, zamsz. Także pojawiały się, yy, nie wiem, lawenda yy, de Primavera Verde, lawenda zielonej wiosny, czyli w sumie mój pierwszy lawendowy zapach. Mm. Natomiast y, trochę inna zabawa tematem, trochę już o tym wspominałam, trochę o tym zaczęliśmy rozmawiać, jak byliśmy na spacerze i właśnie takie propozycje, ale też pytam innej osoby właśnie takie pierwsze skojarzenie z danym kolorem, typu ktoś mówi białe rzeczy i ja się zastanawiam, czy któraś nazwa po hiszpańsku fajnie brzmi, jako nazwa zapachu i to zostaje. Ym, I to zostaje, to nie chodzi o to, że ten zapach będzie miał coś wspólnego z tym słowem, tylko taki zamysł serii. Ja jeszcze nie zrealizowałam za bardzo serii jesiennej, aż mam dużo pomysłów odnośnie serii świątecznej. Wydaje mi się, że uda mi się zrobić takie właśnie klimaty, które, które tak chciałam zawsze świątecznie. Chociaż już pewien zapach, w sumie drugi mój stworzony zapach, czyli Fuerza Forestal Navidad, czyli siła leśna Boże Narodzenie, miał być takim mandarynkowym, iglastym, świerkowym, bożonarodzeniowym lasem, właśnie w żywicach mandarynkowych, takich roziskrzonych. Także to już jest taki trochę świąteczny, ale będzie to kontynuowanie, to kontynuowanie, ale też takie klimaty może i korzenne, niekorzenne, wytrawny piernik na przykład bez słodkości, jakieś ciasteczka świąteczne, korzenne, jakieś kolejne kwestie świer-, świerkowe, ym, też może świerk zimą, chłód. Ym. Właśnie są składniki, które dają ten chłód, dystans, y, zmrożenie, takie też są. Fajne, no ale to jest ten zapach ym, Vaso Verde, czyli zielona szklanka. Chcę zrobić też jeszcze świeższą wersję Vaso Verde Mas Fresco. Yy, teraz myślę, że już pójdzie bardziej yy, wszystkie propozycje jesienne. Tak jak mówię, ja podlinkuję tutaj, jest ten film, gdzie jest dwadzieścia siedem zapachów, taki jest tytuł tego filmu i pod tym filmem dopisuję w komentarzach wszelkie kolejne zapachy, nazwy i nuty. Tam w jednym miejscu są zebrane wszystkie moje zapachy, czyli tam powinno być w tym momencie, chyba kilka ostatnich nie jest wpisanych, ale powiedzmy około ponad siedemdziesiąt tam powinno być wpisanych jakby w, na, w raty w komentarzach, czyli każdy kolejny komentarz tam dodaje kolejne zapachy, nazwy i nuty. Yy, obiecałam koleżance yy, właśnie jednej zrobić malinę bardziej na słodko i obiecałam innej koleżance, yy, a ona też swojej koleżance, właśnie ten kwestię, co opowiadałam, czyli ta mandarynka, labdanum, olibanum, przebudzenie tytoń, tego typu kwestie. Um, ja mam też taki składnik trochę, trochę w siano, nie siano. Yy, Są jeszcze w ogóle składniki, bo tak jak mówię, składników jest bardzo dużo, już mówię, mam blisko trzystu, ale część jest nierozrobionych, nierozpakowanych, jest tego dużo, które jeszcze się, tak powiem, swojej roli nie doczekały. A rola dla nich na pewno zostanie znaleziona. Cały czas domawiam też kolejne buteleczki, kolejne pipety, kolejne zlewki. To cały czas, jeżeli chodzi o takie kwestie um, takie techniczne, laboratorium też. Buteleczki różne, zakręcane, z pipetami, z kroplomierzami, różnego typu pipety. Czasami niecelowo niektóre buteleczki są inne, mają inne pipety, inne kolory, bo chodzi też o to, żebym szybko pewne składniki namierzała. Mam takie, powiedzmy, miejsce z podręcznymi składnikami, które są często używane, ale też takie inne miejsce, gdzie są grupowate składniki, nie wiem, osobno cytrusowe, osobno zielone i tak dalej. Jakie składniki, tutaj tak jeszcze a propos tych wieści z laboratorium, wieści odnośnie tworzenia planów, składników i tak dalej, rozważań, doświadczeń, muszę zdobyć, ale to już wiem, że będę miała tą czarną herbatę właśnie. Ja mam białą herbatę, mam też takie aspekty, gdzie jest herbacianość, w ogóle mam składnik, który przepięknie pachnie taką trochę Earl Grey z cytrusowami, ale takimi bardzo szlachetnymi. Cieszę się, że udało mi się zdobyć właśnie szlachetne, jakościowe, naturalne cytrusy, um, bo wiedziałam po laboratorium Sopockiego stylu, że to, tam było różnie z owocami, więc mi zależało bardzo na tym, żeby udało mi się trafić takie, z których będę ogromnie zadowolona, czy to e, owoce, czy to kwiaty, czy to ogólnie jakieś roślinności. Um, W ogóle dla pewnych składników widzę ogromne zadania i koniecznie muszę mieć ich więcej. Tak jak mówię, już mam ogromną listę składników, które w kółko będę nabywać. Bo już z mchu byłam tak zadowolona, że sobie domówiłam. Z fiołka, jednego z właśnie, bo kilka mam teraz fiołków, z tego początkowego byłam tak zadowolona, że już sobie domówiłam. Już było domawianie linalu, już było domawianie tej pewnej pięknej, wytrawnej paczuli, już było domawianie takich składników leśnych, które bardzo często używam, nie wiem, jakieś właśnie olibanum, cedr i to sprawdzanie właśnie różnych wersji cedru, ponieważ miałam cedr Virginia, cedr Alaska, um, teraz cedr rozrabiać Atlas, mam też jeszcze inne cedr, generalnie różne. Um, różne. Um, więc, um, więc jeżeli chodzi właśnie o tak samo właśnie różne składniki z szafranem, tak samo porównuję różne cytrusy, porównywałam różne, nie wiem, maliny, ale malin nie ma tak dużo, tak jak rozmawiałam. To nie jest aż taki prosty do zdobycia składnik. Co tam jeszcze? Hmm. Te różne składniki właśnie z szampanowością, musowaniem.
Mnie w ogóle cieszy to, że cały czas się pojawiają nowe składniki, cały czas są nowe, uzupełnianie z jakichś tam braków, jeżeli chodzi o jakieś dostępności wcześniejszych składników, ale że cały czas są nowe i nowe, nowe. To daje ogrom różnych możliwości, ogrom różnych pomysłów, bo ja po prostu do jakiegoś jednego składnika potrafię mieć już tysiąc pomysłów na minutę. Ja już mam w tym momencie listę do chyba siedemdziesiąt pięć zapachów stworzonych, a już mam <laughs> chyba czterdzieści pięć zaplanowanych, gdzie jeszcze w międzyczasie właśnie wychodzą takie, że jest lista do realizacji, a mnie najdzie na jakiś zupełnie inny klimat i jest zrealizowany po prostu w tym momencie. Tak właśnie jak nie był na liście planowanych ten zapach Distancja. Ja od razu miałam dla niego pomysł, zamysł, wszystko, wyobrażenie i właśnie nazwę. A w ogóle dzisiaj planuję tworzyć Ech, planuję tworzyć ym, kolejny zapach z mandarynką. Jakby ich było mało, w ogóle to już trzeba uporządkować, tak jak z rabarbarem, uporządkować właśnie miniserię z lasem. W ogóle tak jakby się tak przyjrzeć tym wszystkim, to będzie tak. Miniseria z lasem, miniseria z rabarbarem, e, miniseria z herbatą czarną, miniseria z miodem, z lawendą, w ogóle będzie miniseria pożyczka, to już wspominałam, e, miniseria właśnie ta kobiecość, e, także cały czas, e, czasami jest właśnie, czy będzie ta miniseria z parą żelazka, dlatego że pomysłów, co połączyć z parą żelazka i po prostu z tym efektem cudnym, po prostu dla mnie wciągającym, dystansującym, przyciągającym, relaksującym, niesamowicie aromaterapeutycznym. Bo tak jak właśnie kiedyś mi kolega polecił Ader Ultra, no po prostu mnie ten zapach pary żelazka po prostu obezwładnia, jest tak wciągający, tak uspokajający. Mam też e, absoluty z osmantusa, z mimozy, z irysa, w ogóle tyle różnych pomysłów właśnie na te składniki absoluty e, z kwiatów, różne właśnie ekstrakty, w ogóle. A jeszcze nie odebrałam, to koleżanka perfumowni to odebrała, bo nas akurat nie było, sklep miał tego nie wysłać, wysłał. E, jeszcze nie odebrałam e, zamówienia, gdzie jest e, ekstrakt e, kawowy, więc pewnie będzie kolejna zabawa tematem kawy. No nic, filmik już jest za długi, także ja kończę. W ogóle chcę zdobyć też składnik matę, konopie, coś takiego, chociaż już pewne takie aspekty mam. Ym, mleczność, taką typową mleczność, śmietankowość, chociaż już pewne aspekty, tak jak mówiłam, mam, chociażby piękny kremowy mleczny sandałowiec. Także, no nic, ja idę jeść i wychodzę.